<laughs> No uciekaj ty. Lanka, nie da mi nic powiedzieć. Lana! Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Kochani, e, z racji tego, że mam troszeczkę wolnego, postanowiłam trochę ponagrywać. Zresztą wieczorem idę na jakieś takie dziwne party i pomyślałam, że zabiorę Was ze sobą, dlatego też nagrywam. Oczywiście nagrywam, jak coś się dzieje, ja już to wspominałam Wam częściej. Moja Lana mnie tutaj cały czas zaczepia. Słuchajcie, pogodę mamy znowu okropną i chyba nigdy nie przyjdę do Was z pozytywną wieścią, e, jeżeli chodzi o pogodę. Jest dalej ciepło, jest dalej tak, wiecie, sześć siedem stopni. Jak na, na styczeń to jest bardzo ciepło. E, zapowiadają w ogóle mrozy i ponoć właśnie te niskie temperatury mają przyjść i mają też przyjść śniegi. Tak, Lana, mój palec bardzo, bardzo dobrze smakuje. Ja będę się szykować. E, oczywiście chcę nagrać dla Was makijaż z użyciem paletki N-Taupe. E, dlatego, że miałam, o, miałam kilka właśnie takich, e, czy ja to w ogóle najpierw obiecywałam, później pomyślałam, dobra, jak się nikt nie pyta, to nie będę <laughs> nagrywać, ale pojawiają się pytania właśnie, żebym nagrała w końcu ten makijaż i będę e, takowy właśnie dla Was nagrywać. Kochani, będę też e, się zaraz kąpać. Lanka, proszę Cię, proszę Cię, kochanie, nie gryź pani łap. Oblepione są teraz śliną. Za chwileczkę właśnie idę się kąpać i pokażę Wam, kupiłam sobie nowe serum z, z Kerastase. Ja używałam tego Architekt, dla mnie był genialny, ale później się zorientowałam, że to jest dla włosów zniszczonych e, w, w, tam w stopniu jeden i dwa, teraz kupiłam dla trzy i cztery. Także mam nadzieję, że efekt będzie jeszcze lepszy. Pokażę Wam, jak już włosy będą oczywiście wysuszone. E, i ja to będę od razu widzieć ten efekt, czy jest, czy nie. <laughs> Przepraszam. Dobra, także lecimy i e, mam nadzieję, że coś wyjdzie z tego vloga. Serum, o którym Wam wspominałam, to właśnie to, Terapista, i to jest właśnie um, do włosów o, o poziomie zniszczenia trzy i cztery. Także zobaczymy, ja idę się kąpać i zobaczymy, jak e, poradzi sobie to serum z moimi e, poniszczonymi końcówkami. Także lecę. A teraz zabieram się za szamanie rosołku. Słuchajcie, ugotowałam garnek i praktycznie go sama jem. Ostatnimi czasy, ostatnimi czasy, przez kilka dni dosłownie nic mi tak dobrze nie leżało na żołądku jak, jak rosołek. Także to jest takie moje późne drugie <laughs> śniadanie. Później jakiś, nie wiem, gdzieś około godziny czternastej zjem. Coś innego pokażę Wam. Czy coś innego. No aha. <laughs> Wielkich rzeczy nie będzie. Ale za to na, na kolację, obiad, kolację chcę zrobić pizzę z brokuła. Także mam nadzieję, że mi wyjdzie, że będzie smaczna i oczywiście Wam ją pokażę. Także smacznego życzcie mi. Słuchajcie, zapomniałam Wam pokazać, jak wyglądają włosy po, po tym serum. Ja nałożyłam sobie jeszcze maskę, też moją nowość, ale to zobaczycie w filmiku z nowościami. <laughs> Słuchajcie, włosy nie dość, że są tak pięknie sypkie. No, na łóżko sobie zostawiłam, co nie chcę mieć tutaj w filmiku, a i tak Wam pokazuję.
Są tak sypkie, są tak lśniące, są tak, po prostu wyglądają na odżywione. Naprawdę, naprawdę jestem niesamowicie, jak na pierwszy, pierwszy raz jestem niesamowicie zadowolona. Ale nic, ja tutaj będę szykować się do, do tutorialu i wrócę oczywiście do Was później. Okej, makijaż już nagrany. Powiem Wam, że jest ze mną coraz gorzej, coraz bardziej mi tutaj wszystko się zatyka. Mam nadzieję, że to nie jest zły znak, słuchajcie. No zrobiłam ten makijaż, powiem Wam, że niesamowicie dobrze czuję się w nim. Widzę, że tu w kamerze telefonowej wygląda on inaczej niż w ogóle na żywo. Powiem Wam, że na żywo moje <laughs> oczy, chociaż są teraz troszeczkę załzawione, ale, ale będzie dobrze. Ja wiem, że wiecie, często tak jest, że jak się koncentruję nagrywając filmiki, to też mi oczy łzawią i w ogóle to nie muszę do tego być przeziębiona. Ale w międzyczasie zgłodniałam, w międzyczasie zrobiło się późno, już jest za dziesięć trzecia. No i będę sobie robić taki późny lunch i oczywiście muszę szybko odkurzyć, szybko coś porobić, żeby chłopaki myśleli, że ja tutaj nie wiadomo jak ciężko pracowałam w domu. Ehm, <laughs> znaczy, tak, <laughs> tak, że myśleli, że byłam cały czas zajęta czym innym, a nie YouTube'em i nagrywaniem. Okej, to ja lecę robić sobie ten, to moje jedzonko.
A tu leży, a tu leży wilkołak. Lancie, a co ty tu leżysz? A ty możesz tak leżeć? Lana? Czy ty możesz tak leżeć na tapczanie? Bo chłopaki mi zabraniają ją dawać na tapczan, a ona sobie nic, nic ze mnie nie robi, nie Lana? My jesteśmy tutaj, urzędujemy. Trzy dziewczyny. No zobaczcie, jak się rozkraczyła. Lafirynda jedna! Lafirynda! Schodź, chodź, chodź, no chodź, no chodź. No tak. <laughs> Wystawiła język i jo. No w parku byłyśmy dzisiaj, zapomniałam wam w ogóle powiedzieć, byłam na chwilę w parku, jak nie padało, ale teraz um, też jest jasno, także fajnie. To ja, to ja lecę sobie właśnie robić to jedzonko. Ja to zawsze, wiecie, muszę w trakcie... O, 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 o! Aha, jeszcze miałam wam powiedzieć o tym lakierze z Catrice. Słuchajcie, on jest przepiękny, on tutaj wygląda na taki żółtawy, ale to jest taki szampański, piękny kolor, naprawdę przepiękny, przepiękny kolorek. Tutaj naprawdę kamera go nie, nie odda tak jak, tak jak powinna, ale wierzcie mi na słowo, że on jest bardzo elegancki, bardzo ładny i taki, powiem wam, że nietypowy.
A to mój taki późny lunch, bardzo późny. Dlatego właśnie, no nie chcę nic więcej, bo później wiecie, jak tą pizzę będę, będę jeść, to nie chcę, żeby tutaj było za dużo, także mam takiego wędzonego na ciepło, bo jest chyba wędzony na, na zimno też, nie wiem. Takie te plastry to to normalnie wędzony się nazywa, a tutaj jest napisane, że ten jest na ciepło. O, Lanka sobie sama drzwi otworzyła, pięknie. E, pomidorki i kilka oliwek, także ja, ja przepadam za łososiem. Znowu e,
Mój mąż i mój, mój syn w ogóle. Także cieszę się bardzo, bo słuchajcie, zawsze ten łosoś jest zostawiony w lodówce, co nie mogę powiedzieć o, o innych rzeczach, <laughs> o, in, o innych produktach. Także fajnie idę jeść.
Słuchajcie, moi drodzy, nieraz jest, często się pytacie, jak, jak palić woski, że na przykład nie, nie pachnie już u Was w domu, jak zapalicie kolejny raz. I to jest prawda, ja nigdy nie daję całego wosku do, do mojego kominka. Ja tutaj mam kawałek już odłamany. Daję zawsze jeden kawałek. Taki kawałeczek, zobaczcie. E, ułamek. E, jak mi się świeczka już wypali i mam e, ten, ten palnik pod spodem i muszę ją zmienić, to wtedy dosypuję sobie po prostu. Ja pokażę Wam, bo one się szybko bardzo kruszą, znaczy bardzo łatwo. O, tutaj jakieś jeszcze mam słocze chyba na tym, na ręku. No wyglądają, jakbym była trendowata. I po prostu dosypuję sobie i wsypię sobie o taką ilość. To jest akurat wosk. O taki o. Pachnie jak świeże pranie. I on i dalej mi cały dom znowu pachnie, także e, słuchajcie, nie opłaca się wkładać e, od razu całego wosku i palić go Bóg wie ile, bo on faktycznie po jakimś czasie e, traci ten zapach, a jak sobie dosypiemy świeżego, to nieraz nawet i mieszam sobie woski, jak mi, jak mam za mało czy co, to sobie pomieszam i też ładnie pachnie. Nie, nie zawsze, ale nieraz bardzo ładnie. Także e, to jest moja, moja taka Moja taka porada na palenie wosków w domu.
A tu, kochani, moja własna <laughs> ręcznie robiona pizza. Powiem wam, że po raz pierwszy chyba ciasto mi wyszło takie naprawdę, jak powinno być. Ja tutaj zalepiłam chłopakom ser. No, tu jest salami, boczek, jest i mozzarella, i normalny żółty ser, papryka, pieczarki. Um, oczywiście nie na tej stronie, bo mój mały nie, nie będzie jadł z papryką i z pieczarkami. On, on tak w daniach to zje, ale na pizzy nie. No to postanowiłam zrobić tak i powiem Wam, że <laughs> jestem z siebie taka dumna, ona jeszcze się musi upiec. To pokażę Wam, jak, się, jak, jak wygląda po upieczeniu się, a moja, e, moją muszę zrobić, bo nie mam miejsca po prostu. Gotowa i wygląda pysznie i cudnie. O ludzie, aż zazdroszczę im, ale na pewno spróbuję kawałeczek. Po prostu, no, jestem, jestem z siebie tak strasznie dumna. Lekker. Kochani, to jest moja pizza na spodzie właśnie takim brokułowym, brokuły i mozzarella. Jestem taka głodna, bo czekałam dodatkowo czterdzieści minut, aby, aby spałaszować tą pizzę i nie mam czasu, znaczy nie mam czasu, mam bardzo mało czasu, żeby wyjść na to party, o którym Wam mówiłam. No to nie jest party takie, wiecie, alkohol, tańce i hulańce, to jest takie party, wiecie, że nieraz są z jakimiś tam przyrządami do kuchni, czy nie wiem, mogą być party z biżuterią, o takie o, ale zobaczycie, co to będzie. Ja sama tak do końca nie wiem. Dobra, lecę szamać i uciekam na party.
Okej, kochani, ja już jestem w drodze. Zobaczcie, jak już jest ciemno, choć nie jest tak strasznie późno, ale na szczęście nie jest zimno, nie pada, a ja mam dosłownie dwie minutki drogi, także mam nadzieję, że pozwolą nagrywać.
Kick off your shoes, it's been a long day. We got the night, the night to play. You and me, girl, let's go explore. We'll leave the great, the great indoors. So kick off your shoes, it's been a long week. Yeah, we got the night, the night to speak. You and me, girl, let's lose ourselves and dance like we're nobody else. Let's get together and be as one. And we can dance until the morning sun.
Okej, kochani, jestem już w domku. Słuchajcie, party było naprawdę świetne, przesympatyczne. Byłam, przyszłam o dwunastej do domu, teraz mam godzinę pierwszą. Idę zaraz się zmywać, w ogóle pod prysznic i tak dalej. I kłaść się oczywiście spać. A no mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi z tym party, właśnie z tymi środkami czyszczącymi. Nie tylko, ja zakupiłam sobie kilka rzeczy i może zrobię taki osobny haul, a nawet jakąś prezentację. I umówiłam się zresztą na party u mnie w domu na marzec. I powiem Wam, że no produkty, to co tam prezentowali, ja wiem, że człowiek się zawsze wciąga w takie bajery, a później to nie wiem, czy tam leży, nie używa i tak dalej, ale jeżeli doczyszczę tymi produktami to, co chcę doczyścić i będzie faktycznie tak, jak było pokazane, bo to było pokazane na rzeczach właśnie tam w domu, to będę naprawdę najszczęśliwsza na świecie. A jeszcze przed chwileczką jeszcze oglądałam vlog, dlatego właśnie jeszcze nie poszłam spać. Oglądałam vloga Ewy, Ewy Red Lips, Lipstick Monster, która jest w Los Angeles. Jezu, normalnie ja przeżywam z nią, tak jak ona sama w tym filmiku. I jeszcze z takimi cudownymi makijażystkami jak Katosu i, i Maxineczka. Normalnie ukłony dla dziewczyn i cieszę się, że, że tam są, że się poznały razem. Wszystkie oczywiście mają pasję do make-upu. Fajnie. Normalnie cały czas miałam taką uśmiechniętą michę, jak nie wiem co. Okej, kochani, to ja lecę zmywać tapetę. No, czas już czas. Dobranoc.